Witajcie, tu Kacpi.
I Benny, hejka.
I dzisiaj robimy dla Was recenzję kostki dziesięć na dziesięć firmy ShengShou. Kostka przychodzi w takim pudełku. Wieczko mamy czarne, z napisem dziesięć na dziesięć.
Trzeba powiedzieć, że jest bardzo tak niestandardowa, jest takiej grubej tektury. To jest zupełnie coś innego niż pozostałe.
Zobaczcie. No. Tu mamy kosteczkę, skill level sześć gwiazdek, o dziwo tak też jest w siódemce. Tutaj mamy chińszczyznę trochę i też o dziwo po angielsku. Kosteczka i dno.
Ok, jak, jak prezentuje się sama kosteczka? Jest, co można nie powiedzieć, że jest przede wszystkim bardzo, bardzo duża.
Bardzo, bardzo ciężka.
Jest ciężka, układa się ją, no niestety, ale niewygodnie. Bardzo często mamy porozjeżdżane wszystkie warstwy, musimy gdzieś tam je sobie uklepywać. Bardzo często nas ręce będą bolały, czyli będziemy musieli e, układać gdzieś na kolanach, na brzuchu czy na stole.
Czy nawet z przerwami.
Przerwy sobie robić, tak. E, co jeszcze można powiedzieć o, o wyglądzie? No robi wrażenie. No wiadomo, jest kostką olbrzymią, to robi naprawdę bardzo duże wrażenie. Wygląda ładnie. Ma poszerzone, ma wiadomo, yy, ostatnie wszystkie krawędzie. Ładnie wszystko tu jest zaokrąglone. Co do naklejek, są to standardowe naklejki od ShengShou, czyli bardzo ciemne naklejki. Dla mnie są troszeczkę za ciemne. Pokażemy może jakiś kontrast, tak żebyście mogli zobaczyć. Mniej więcej, o, pomarańczowy jest ładnie skontrastowany.
Ładnie skontrastowane, no ale niestety tro-, trochę ciemne.
Tak, biały z żółtym też jest spoko. No najgorzej. Chociaż na kamerze to nawet tak widać spoko, ale przy słabym oświetleniu niebieski z zielonym, no niestety się troszkę zlewa i nie jest to najlepsze.
Teraz może przedstawimy niektóre z klocków wewnętrznych. Spróbujemy to może rozwalić.
Może użyję najpierw.
Aha, no to zobaczymy, co my tu mamy.
No ja trochę krzywo nie zrobiłem na pół.
A, <laughs> chyba nie dam rady teraz.
Dobra, no to zróbmy tak jak jest.
No to spróbujemy to odciągnąć.
Te tylko przy, jeszcze te tylko odwróć.
To nie, nie jest to tak tylko.
No nie. <laughs>
No dobra, ale wyciągasz, ja mam.
No to spróbuj. To jest...
Próbujemy. No, tak jak mówię, to jest kostka od SpeedCube'a, yy, dlatego mu nic jej nie luzowaliśmy, nic tam nie ingerowaliśmy.
Dlatego jest trochę zbitka.
Jest, jest zbita. Spróbuję
Wyciągnąć.
coś wyciągnąć. Ok, poza kadrem udało nam się kostkę przywrócić <laughs> do normalnych kształtów i wyciągnąć parę elementów, żeby Wam pokazać. Tak wyglądają krawędzie. Pokażę, wyciągnęliśmy trzy po prostu. Wyglądają w ten sposób, złożone ze sobą. Bardzo masywne. Tak wygląda pojedyncza. Tak po prostu pasują do siebie jak puzzle. Przytulone. Tak wyglądają teraz elementy środkowe z drugiego rzędu, czyli pierwsze przy krawędziach. Też postaram się Wam pokazać, jak one wyglądają złożone ze sobą. O, czekajcie, bo rozjeżdżało się. O. Widzicie, też są wszystkie przy sobie, a kształty mają bardzo wymyślne, długie, cienkie pałąki. Jak to się tam wszystko nie połamie, ciężko powiedzieć. Ok, żeby one mi się nie pomieszały, bo nie chciałbym dziesiątki układać. Jeszcze nie układałem nigdy. Tak wyglądają z trzeciego rzędu. Troszeczkę krótsze. I z kolejnego. Tyle wyciągnąłem, po prostu nie będę już więcej wyciągał, bo to nie ma sensu. Ok, robię cięcie, poskładam kostkę. A może jeszcze spróbuję. Może spróbuj teraz, Kaspi, oświecić jakąś lampkę dodatkową.
Okej, spróbujemy.
Nie wiem, czy się uda. No, coś tam widać. Podwójne też kąsty. Jeszcze dłuższe tam jakieś elementy. Tutaj narożnik na pewno jest e, olbrzym. No, tak wygląda mniej więcej w środku.
Teraz parę słów o poruszaniu dziesiątki. Dziesiątka porusza się podobnie do mniejszej parzystej kostki, do ósemki. Na każdej warstwie podobnie właśnie jak do ósemki. I rusza się dosyć płynnie. Dosyć fajnie. Zaraz sprawdzimy ścinanie, tylko muszę ją sobie przyrównać. Weźmiemy tak z niecałego klocka.
Z niecałego klocka potrafi ściąć, z całego już ma problemy przy pojedynczym. Wewnętrzny nie ma sensu, ale może jeszcze podwójny sprawdzimy. No, niecały klocek niestety.
Ale przy B-Cube'ach to no, ważne, nieważne, ale no wiadomo, że nie, nie ma czegoś takiego jak ścinanie za bardzo przy, przy tak dużych kostkach.
Mało ważne niestety.
No trzeba uważać, jednak dokręcać dosyć dokładnie, żeby kostka nie popnęła.
Jeszcze jedno słówko o głośności. Jest to na średnim poziomie, nie jest za głośne. I też nie jest za ciche.
Może ja jeszcze powiem teraz parę słów. E, skąd mam tą kostkę? Ta kostka, jak już wcześniej chyba troszeczkę wspomniałem, jest od Sylwestra, czyli od SpeedCube'a, to jest jego prywatna kosteczka. E, taką kostkę możecie kupić u niego na aukcjach w cenie około czterystu dwudziestu do czterystu czterdziestu złotych. Mniej więcej w takich cenach, zależy kiedy, ale no jest, jest kostką drogą. Czy jest warta tej ceny? To już jest indywidualna ocena. Według mnie no jest troszeczkę za droga na to, co sobą prezentuje. Aczkolwiek jest bardzo fajna, ale bardzo, bardzo droga.
Ja się z Venem też w zupełności zgadzam. I jeszcze mogę dopowiedzieć, że inne kosteczki też do nabycia u SpeedCube'a w bardzo dobrej cenie. Przechodzą bardzo szybko. No i tyle.
Zapraszamy do zakupów u Allegrowicza SpeedCube.
SpeedCube.
Z naszej strony to tyle, jeżeli chodzi o dziesiątkę. Kostka fajna, ale dość droga. <laughs> Także dzięki i do zobaczenia w recenzjach mniejszych troszeczkę już kostek. Na razie, cześć!
Cześć.